Dzień dobry. Mamy dwa generatory, dwa generatory o siłach elektromotorycznych I jeden jest sto woltów, I dwa jest osiemdziesiąt plus J sześćdziesiąt woltów i impedancjach wewnętrznych Z jeden jest jeden plus J dwa, Z dwa jest J plus J jeden plus J trzy, połączone równoległe, zasilając odbiornik o rezystancję R pięć ohmów, oblicz wartości prądów generatorów i prądu przepływającego przez odbiornik R, stosując metodę prądów oczkowych. Dobrze. Dobra. Do rozwiązywania tego musimy, wybieramy kierunek prądów oczkowych, na przykład w tym kierunku. Pierwsze oczko, drugie oczko. Zgodnie z ruchem wskazówek zegarka lub przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Spadki napięcia są przeciwne do kierunku prądu, to znaczy tu będziemy mieli tak, tu tak i tu będziemy mieli tak. W każdym oczku piszemy równanie Kirchhoffa. Suma teraz nie jak prąd, prąd stały, stały zawsze, to jest suma algebraiczna, tu jest suma wektorowa. Napięć musi być równo zero. Napięcie, które mają ten sam kierunek co prąd, są dodatnie, na przykład tu jeden jest dodatni, tu, yy, tu na przykład dodatni, a tu jest ujemny. Dobrze. Będziemy mieli układ równań z dwiema niewiadomymi i możemy rozwiązywać metodą wyznaczników oraz inne. My będziemy używać inną metodę do rozwiązywania tego problemu. Jest, teraz możemy pisać tu E jeden jest, ma taki sam kierunek jak prąd, piszemy dodatnie E jeden. Pamiętamy, to są liczby zespolonych, to są wektory. Tu jest ujemny, bo mają, ten jest tak, piszemy minus Z jeden i jeden Minus R, tak samo R, e, to znaczy to jest I jeden i to jest I dwa, minus R I jeden i spadek powodowany przez I dwa jest dodatni, bo jest w tym kierunku, to znaczy plus R I dwa musi być zero. Lub możemy pisać jak od razu, możemy pisać E jeden równa się Z jeden plus R razy I jeden, tak, minus R I dwa. A drugie minus E dwa równa się plus R plus Z dwa lub Z dwa Z, żeby nie pomylić się, Z dwa razy I dwa minus R I jeden. Dobrze. Po powstawieniu danych utrzymamy sto równa się sześć plus J dwa i jeden minus pięć i dwa. To są wektory, jak mówiłem, liczby minus osiem plus J sześćdziesiąt voltów równa się minus pięć i jeden plus sześć plus J trzy i dwa. Dobrze. Z pierwszego równania wyznaczamy I dwa i powstawiamy do równania drugie. To znaczy I dwa jest równo sześć plus J dwa i jeden minus sto przez pięć. I teraz bierzemy ten i wystawiamy, powstawiamy do równania drugie. To znaczy minus osiemdziesiąt plus J sześćdziesiąt równa się minus pięć i jeden plus sześć plus J trzy razy sześć plus J dwa i jeden minus sto przez pięć. I otrzymujemy coś podobne do co ja będę pisał tu, plus J sześćdziesiąt równa się I jeden razy jeden plus J sześć i minus sto dwadzieścia minus J sześćdziesiąt. I teraz kontynuujemy. Tu mamy minus osiemdziesiąt plus J sześćdziesiąt plus sto dwadzieścia plus J plus J sześćdziesiąt równa się jeden plus J sześć razy jeden. To znaczy będę miał minus czterdzieści minus plus z będzie zero, jeden plus J sześć i jeden. To znaczy I jeden będzie czterdzieści przez jeden plus J sześć. I ten wynik będzie, to możemy pisać go w formie wykładniczej, to znaczy yy, moduł będzie sześć przecinek zero osiem, argument jest osiemdziesiąt przecinek pięćdziesiąt cztery stopni i jeden będzie równo, równo jeden przecinek osiem zero osiem minus J sześć pięćdziesiąt jeden i w amperach. To jest I jeden. I możemy obliczyć teraz I dwa z tym wzorem. I dwa równa się sześć plus J dwa razy I jeden, który obliczyliśmy tu. To jest, to jest, dobrze, piszemy ten w formie wykładniczej, to jest sześć też sześć przecinek sześć i argument minus osiemdziesiąt pięćdziesiąt cztery stopni. To znaczy to też w formie wykładniczej, ten to jest sześć trzydzieści dwa, argument jest osiemnaście przecinek cztery stopni razy I jeden, który mamy tu, razy sześć przecinek sześć minus osiemdziesiąt pięćdziesiąt cztery stopni minus sto i przez pięć. I to jest I dwa będzie równo to razy to daje czterdzieści jeden przecinek siedem. Argument to plus to, to jest minus sześćdziesiąt dwa przecinek jeden minus sto przez pięć i to daje, to jest na pewno osiem trzydzieści cztery minus sześćdziesiąt dwa przecinek jeden stopni minus sto przez pięć to jest dwadzieścia. To w formie algebraicznej będzie trzy przecinek dziewięć minus J siedem przecinek trzydzieści siedem minus dwadzieścia. Wynik jest minus szesnaście przecinek jeden minus J siedem trzydzieści siedem. I to jest w formie wykładniczej minus siedemnaście przecinek siedem jeden i argument to jest dwadzieścia cztery sześć stopni ampera. To znaczy, że prąd dokładnie płynie tamtą stronę, bo jest ujemny. Wybraliśmy ten kierunek, który jest dodatni, a wynik jest ujemny, to znaczy prąd płynie tamtą stronę. I teraz możemy obliczyć I R, który płynie tu, to jest I jeden minus I dwa. I to jest, dam wynik, to jest jeden zero osiem, tak, minus J sześć pięćdziesiąt jeden minus I dwa, który jest, obliczyliśmy tu, i to jest plus szesnaście przecinek jeden plus J siedem trzydzieści siedem i to jest siedemnaście osiemnaście plus J, tak, zero przecinek osiem sześć w amperach lub w formie wykładniczej obliczymy. To jest siedemnaście przecinek osiemnaście do kwadratu plus zero przecinek osiem sześć do kwadratu. To jest siedemnaście przecinek dwa i argument zero przecinek osiem sześć podzielić przez siedemnaście przecinek osiemnaście arctangens, to znaczy to jest dwa przecinek osiem siedem stopni amperach. I tyle miałem do powiedzenia i dziękuję bardzo.